Hej, witajcie w krótkim, szybkim, informacyjnym filmie. E, Myślę, że to, co chcę wam dzisiaj przekazać, jest dosyć fajne dla was, będzie to dobra informacja. Mianowicie, yy, może nawet jeszcze dzisiaj yy, wystartujemy z live'ami. Mówię może, bo spałem <laughs> dzisiaj trzy godziny i nie wiem, czy za chwilę, muszę za chwilę wyjechać na chwilę. Yy, I nie wiem, czy jak wrócę, to nie pójdę jeszcze przypadkiem spać, ale jak nie pójdę, to myślę, że gdzieś tak, no film wleci o dwunastej, to może gdzieś o trzynastej, czternastej byśmy sobie zaczęli live'a. Jeszcze nie wiem jak długiego, ale mógłby być taki live yy, na platformie Kick. Ja już od jakiegoś czasu, znaczy chodzi mi po głowie od jakiegoś czasu, żeby sobie wrócić do streamowania. Prawdopodobnie na YouTubie bym wrócił do streamowania, ale wyszedł ten Kick, znaczy wystartował w sumie, nie wyszedł, wyjść to może gra. Wystartował ten Kick. Podobno hehe, pieniądze tu placą za, za streamowanie. Jakoś w to wątpię, że ja bym cokolwiek zarobił. Ale chcę to przetestować, jakby, ja nie wiem, czy ja tu teraz... O, tu jest jakiś powrót do Kick. Oczywiście wygląda to identycznie dosłownie jak, jak Twitch. No jakoś <laughs> dużo się nie napracowali przy tym. No ale wiadomo, jak coś jest dobre, to po co to zmieniać, nie? No, więc jakby co, tu macie nick, niestety nazwa Kubolek była już zajęta, to jedyneczka jest. Ja wam podlinkuję ten kanał po prostu w opisie. Jeszcze nie wiem, szczerze mówiąc, jak to będzie z tymi live'ami, jak one często będą. Ja teraz teoretycznie mam dużo czasu, powinienem mieć dużo czasu na takie, na to, żeby właśnie sobie postreamować, ale ja już wiem z doświadczenia, jak ja streamowałem dwie trzy godziny wcze- kiedyś, że mnie po dwóch godzinach już potrafiło gardło boleć, <laughs> więc jakbyśmy przykładowo postreamowali jednego dnia sześć godzin, to przez następne dwa dni nie byłoby kompletnie nic. E, więc to jeszcze wszystko do, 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 do obczajenia, nie? E, no dobra, to tyle w sumie. Tyle chciałem wam powiedzieć. E, jak ogólnie live'y tutaj się nie przyjmą za bardzo, to prawdopodobnie po prostu pójdziemy na YouTube'a, może na Twitcha, zobaczymy, że tak powiem. No, to teraz to już wszystko. <laughs> Więc bardzo wam dziękuję. Wyjątkowo krótki film. To się nie zdarza na moim kanale, szczególnie ostatnio. No dobra, dziękuję. Mam nadzieję, że na live'a wpadniecie. Mam nadzieję, że nie będzie wam przeszkadzało to, że inna platforma. Chociaż pewnie tak będzie, jakby ja sam nie byłbym zadowolony. Nie wiem, jak to na przykład będzie z powiadomieniami, nie? Bo to też fajnie, jakbyście zaraz jak to zobaczycie, to wpadli i zostawili sobie to powiadomienie. Bo mówię, nie wiem, o której to się zacznie. Możliwe, że na przykład o tej trzynastej, czternastej, dobra, nie przedłużam, no yy, wszystko, zostawcie, yy, wpadnijcie, zostawcie, że tak powiem, yy, to zaobserwowanie. Mam nadzieję, że powiadomienie dojdzie. No, to trzymajcie się i do następnego. Cześć!